Hej, witam was serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, wcześniej na kanale pojawiały się najlepsze lokacje Titan Questie waszym zdaniem, a dzisiaj pora na moją subiektywną listę właśnie tych najlepszych miejsc w tej grze. Zatem dzisiejsza lista jest kompletnie subiektywna i osobista i to po prostu są moje ulubione lokacje w Titan Questie, także bez przedłużania zaczynajmy. Zatem w dzisiejszych lokacjach zobaczycie moje tendencje i gusta, jeśli chodzi o lokacje w Titan Questie, a zacznijmy sobie, moi drodzy, od przełęczy Natula z granią Natula. Przede wszystkim jestem ogromnym fanem całego zachodniego szlaku jedwabnego. Natomiast te dwie lokacje powalają przede wszystkim swoim pięknym, spektakularnym wyglądem oraz faktem, że te lokacje są po prostu tak ciężko dostępne, że przebywanie w nich jest po prostu mityczne. Podróżując w tych lokacjach czujemy, że jesteśmy jedynymi ludźmi, którzy są w tym miejscu od naprawdę wielu lat. I ten klimat jej dostępności bardzo sobie cenię w Titan Questie. Jeśli miałbym wybrać lokacje z podstawki Titan Questa, które zrobiły na mnie największe wrażenie, są to właśnie te dwie mega mroźne i lodowe lokacje. Nie zmieniamy klimatów mocno, ponieważ kolejną moją jedną z ulubionych lokacji jest najbardziej lodowa, mroźna jaskinia, czyli po prostu lodowe jaskinie Cogma, również w zachodnim szlaku jedwabnym. I tak naprawdę wszystko z poprzedniego punktu również tutaj się powtarza. Genialnym elementem tej lokacji według mnie są drapieżcy, czyli wrogowie, którzy przypominają dinozaury. Jaskinia zatem sprawia wrażenie, jakby się zatrzymała w czasie przez po prostu swoje lodowe klimaty. Również genialny klimat nadaje niesamowita i bardzo przyjemna dla ucha muzyka. Jest to po prostu lokacja, w której warto się zatrzymać na chwilę i poczuć ten mroźny, bardzo odmienny i dziwny klimat. Jak mówiłem, uwielbiam Titan Questie właśnie lokacje, które są ciężkie do zdobycia i bardzo elitarne. Według fabuły podstawki Titan Questa jedną z takich lokacji jest Szlak Queen i sama Góra Queen. Ponieważ to właśnie ta lokacja prowadzi do samego legendarnego Żółtego Cesarza, który jest bowiem postacią aż mityczną, ponieważ tak rzadko spotykaną. Zatem mamy do czynienia z naprawdę zachmurzonymi i niedostępnymi chińskimi szczytami. Tak, bardzo lubię akt Orientu w Titan Questie. Jest moim ulubionym aktem swoją drogą. Pora na kompletnie odmienne klimaty, czyli Asomata z dodatku Immortal Throne do Titan Questa. Z pozoru zwykła, plażowa, ciepła lokacja, ale przede wszystkim tutaj chodzi o emocje, jakie towarzyszą nam właśnie w tym miejscu. Ponieważ, moi drodzy, Asomata zaczyna pierwsze D L C do Titan Questa i tak naprawdę ekscytacja, jaka jest w tym miejscu, jest tak naprawdę większa niż tak naprawdę same emocje z tej lokacji. I żeby nie było, również Asomata robi naprawdę bardzo pozytywne wrażenie, ponieważ lokacje z D L C są naprawdę bardzo ładne i widać po prostu różnicę względem podstawki Titan Questa. Chociaż tak naprawdę od dwa tysiące szesnastego roku również to jest tak naprawdę podstawką samej gry. Natomiast kolejna lokacja, która by otwierała dodatek, byłaby najlepszą lokacją możliwą na start.
Tak się nie stało, ponieważ Heidenberg i jego okolice nie otwierają dodatku Ragnarok, ale według mnie są naprawdę bardzo świetne i mega świeże względem podstawki czy dodatku Immortal Throne. Nie zapominajmy o tym, że jest to lokacja, która pojawiła się w Titan Questie po dziesięciu latach przerwy. Ponieważ właśnie to tyle trwała przerwa między Immortal Throne a Ragnarokiem. I osobiście naprawdę czuć tą świeżość i tą naprawdę nowość, jeśli chodzi o Titan Questa. Ponieważ według mnie architektura, klimat, natura czy po prostu otoczenie środkowej Europy robią świetne wrażenie względem takiej antycznej Europy, jeśli chodzi o Grecję. Dla mnie jedno z najlepszych otwarć dodatków w Titan Questie. Gdyby nie tylko Korynt oczywiście. Wracamy w klimaty mroźnych i niedostępnych miejsc. I paradoksalnie, mimo że nie jestem fanem mroźnych nordyckich klimatów D L C Ragnarok, to fiord Ichtyjski jest naprawdę wielką różnicą. Genialne wrażenie robi na mnie fakt, że jest to fiord, fakt naprawdę fajnie wyglądającego lodu na morzu i w motywu po prostu Ichtianu w lokacji mroźnej. Nie wiem, kto to wymyślił, ale według mnie pomysł pasuje po prostu w dziesiątkę. Kto by się spodziewał w zamknięciu mojego subiektywnego rankingu kolejnej mroźnej i ciężko dostępnej lokacji, tym razem z Eternal Embers. Klasztor w Kulun jest według mnie jednym z najmocniejszych, ale też najsmutniejszych aspektów Eternal Embers. Dlaczego jedna tak mała lokacja dała mi tak odmienne odczucia? Po pierwsze, niesamowicie nie mogłem się doczekać mroźnych orientalnych klimatów w D L C, ponieważ w podstawce były to moje ulubione lokacje. I faktycznie sam klasztor tak naprawdę prześciga nawet samą Grain Natula, ale wadą jest to, że jest to lokacja naprawdę malutka. Osobiście oczekiwałem znacznie większego i obowiązkowego terenu z portalami, a dostaliśmy tylko małą lokację poboczną. Ogromna szkoda, ponieważ już nie dostaniemy, myślę, w Titan Questie żadnej orientalnej mroźnej lokacji. Moi drodzy, dajcie znać, jakie są wasze ulubione lokacje w tej grze, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się!